Siemano wszystkim, lecę po piasek tradycyjnie. Jeszcze nas trzyma, można powiedzieć, zima. Jeszcze tak za dużo tej jazdy nie ma, ale jak się trafia, to jadę. I oczywiście staram się nagrywać. Także jedziemy po piasek. No i prawdopodobnie no znowu na zakłady metalowe będę jechał. Będziemy ładować, to oczywiście będę wam pokazywał. Także dzidujemy na piaskownię. Załadowałem piaseczek i jadę na zakłady. We trzech, ja, ojciec i wujas, trzema samochodami, także troszkę tam jest do przewiezienia. No myślę, że z sześć siedem to może zrobimy dzisiaj. Zobaczymy, jak czas pozwoli, jak sytuacja na drodze, na budowie i tak dalej. Ostatnio wrzuciłem film z montażu zderzaka w Scanii. Mówię o zderzaku tylnym. Widzę, że zdania są podzielone odnośnie tego zderzaka, bo jednym, jednym się podoba, drugim nie. Mogę się tego spodziewać oczywiście, bo oczywiście tam ludzie pisali, że zderzak od naczepy założyłem, że coś tam, ale po pierwsze to jest zderzak, za który ja w ogóle nic nie zapłaciłem, który sobie leżał po prostu w schowku i się marnował. Ja postanowiłem, że przemierzę go, sprawdzę u siebie na samochodzie i postanowiłem, że go po prostu odnowię, przemaluję jeszcze raz na nowo i sobie go zamontuję po prostu, no. Także zderzak mnie nic nie kosztował, kosztowały mnie tylko lampy tego, do tego zderzaka, no i chlapacz, tak? I tylko tyle. No i jeszcze elektryka do tego zderzaka. No to tam groszowe sprawy, tam pięćdziesiąt złotych. Są takie, wiadomo, zderzaki, wejdźcie sobie, yy, popatrzcie na przykład Holland Style, jak wygląda zderzak przy Scanii. pięćset czy sześćset euro, no to według mnie to jest bardzo dużo. Ja na ten zderzak maksymalnie wydałem dziewięćset złotych. Max. To jest max, ile wydałem na ten zderzak. To policzcie sobie właśnie yy, ten zderzak holenderski, jeśli miałbym kupić, plus lampy, plus reszta i tak dalej. Także macie odpowiedź, policzcie sobie. Mogę wam podlinkować w opisie link do strony, na której takie zderzaki są. Nie ma problemu, wpadajcie. Po filmie możecie sobie wpaść, zobaczyć yy, te zderzaki, po jakich są cenach. Wuja skipnął już, także to mój zaraz się montuje na wysyp.
Ładunek wysypany, także wyjeżdżamy. Ładujemy piasek. Załadowałem znowu i dziduję z drugim kursem. Jakby ktoś nie wiedział, jak zrobić rzeźbę w Scanii, to wystarczy do mnie napisać, ja wam pokażę. O, lusterko jak jest zrobione. Zajebiście. Jest zrobione elegancko. Ja pierdzielę, ale rozdupiło drogę. Masakra. To chyba najgorsza zima, jaka była, że takie dziury porobiła. Kurde, Tomasz, jaki raper. Będzie wyprzedzał pod górę? Nie, boi się. Zaraz go strzelę bananem. Tylko niech mnie wyprzedzi. Komuś się wciąga w góreczkę. Jedzie. S C Z. pięć pięćdziesiąt cztery. Paliwko, ale fajnie. Ale fajnie idzie do góry. Super. Kolejny dzionek, kolejne wożenie piasku. Jest taka faska, że jest Kambodża straszna. Kambodża. Jest takie błoto na załadunku, że podjechać pod koparkę nie mogłem. Na samym początku się już zakopałem, musiał mnie czteroośką wciągać. Spróbuję po płytach wjechać i zobaczymy, no, żeby się nie zakopać tylko. No jest to pogoda.
Kurde, nie mogę pokazywać. Pogoda jest jaka jest, niestety. Teraz mogę wam nagrać, bo już wyjechałem z zakładu, jak widać, kurczę, deszczowo jest. Nie za fajnie, jeśli chodzi o jazdę właśnie po budowie. Wczoraj tak samo jeździłem, zakopałem się, musiał mnie wyciągnąć. Akurat równiarką mnie pociągnął za naczepę do tyłu, bo akurat to było na wysypie już. Na samym wjeździe do koryta się zakopałem i pociągnął mnie za naczepę tam do tyłu równiarką i normalnie już wysypałem. Oczywiście... Tak, tak, ja właśnie wyjechałem. Dobra, zamknij ryja. Oczywiście nie może się obejść bez przygód, żeby się nic nie stało przy samochodzie na dniówce, no bo jak? Wczoraj już ładowaliśmy w takim miejscu, że no było dosyć nisko przy wyjeździe. Jak się załadowało, to trzeba było przez taki rów przejechać i dopiero na płyty. A ten zjeb co robi? I oczywiście Tomuś zahaczył, co jest najlepsze. Nie, nie mam już tych gylli pod rejestracją. Nie mam. Zahaczyłem cytryną. Co cytryna jest na wysokości połowy zderzaka tego bocznego, prawda? Bo mam do, przykręcone do zderzaka. To zahaczyłem cytryną, nie? Co jest, to jest najlepsze. Cytrynie się nic nie stało, nie pękła nic, tylko łamał się kawałek zderzaka. Taki kawałeczek zderzaka się łamał razem z cytryną. Nie, muszę wam to pokazać, bo to jest masakra, nie? I od tamtego momentu dobry mód się już skończył, ale naprawdę tego się nie spodziewałem, że cytryna, która jest no wysoko, nie jest pod zderzakiem jak powinna być, bo tak ktoś powiedział, że musi być, bo to Holland Style musi być pod zderzakiem. Yy, ja mam na zderzaku, tak na, na boku, jak widzieliście, i, i zahaczyłem i się i, i pękł zderzak, nie? Czasem muszę się pożalić wam, bo muszę odreagować. No, także teraz będzie akcja, widzimy się na piaskowni. Zobaczymy, czy czegoś znowu nie pourywam. No i jest. Dobra, ja już siedzę. Jak już mówiłem przed chwilą, ciekawe co się dzisiaj wydarzy, już się wydarzyło. Zakopałem się oczywiście, to nie jest nic dziwnego, ale przy ciągnięciu czteroośką, co jest najlepsze, ciągnął mnie na pusto. Szarpnął, powiedziałem powolutku, jedź powolutku, szarpnął, u, uwalił ucho.
Przy kolumnie tutaj, coś, co się zakłada zaczep. Także fajnie, to jest żeliwo, tego się już nie pospawa. To jest, co jest najlepsze, ja już tą jedną kolumienkę raz wymieniałem, bo na ceracie tak samo pociągnął mnie za bardzo kiedyś, jak sypałem piach i też uwalił mi ucho. A teraz druga walnęła, także fajnie. Wysypę to i jedę na inną robotę. Pojedziemy sobie na kopalnię, po kamień. Cały czas jakieś straty, a to ucho, te wczoraj zderzak. Szkoda gadać po prostu. Wysypię tego kursa, pojedziemy sobie na inną robotę, pojedziemy sobie na Bukową Górę do Łącznej, załadować sobie zero trzydzieści jeden i polecimy sobie do Szydłowca, do ziomeczka. Tam przed chwilą dzwonił, że potrzebuje trzydziestki pod kostkę, także nie ma co, nie ma co się tutaj szarpać, cały czas o lince. Będzie pogoda na to pozwalać, nie ma problemu, mogę jeździć, a ta, w takich warunkach to ja mam.